From the time I was young, I knew this day would come. Mama, she said, son, you'll always be on the run. Your daddy was a man, a man people wanted dead. Now that storm's coming for you, a price hanging on your head. If push comes to shove, we'll bring hell down from above. Tonight we ride straight into the fire. Are you ready to go, go, go? We'll make our stand. Don't give a damn. This is our time to go from zero to hero. A man on the run, he's a ghost, he is no one. The thunder when it comes will bring with it many guns. Gypsy woman said, she said, boy, your time grows near. You can't run forever, gotta stand and face your fear. If push comes to shove, we'll bring hell down from above. Tonight we ride straight into the fire. Are you ready to go, go, go? We'll make our stand. Don't give a damn. This is our time to go from zero to hero.
Hej, jubilaty. Nic dziwnego, że nie słyszysz. Masz nową taśmę? Star-Lord. A pan Straszny Wzrok to kto?
On nie ma imienia, to jeździec kosmosu. I nie straszny, bo fajny.
Twój kosmojeździec ma pełno roboty. To niezły czad!
Już nikt nie mówi czat, mamo.
<laughs> Co?
Mamo! Teraz już nikt nie mówi czat.
O, no, prócz mamy. Może sprawdźmy, czy są bilety na ich występ.
Serio?
Mhm. Nie wyglądam, ale za młodu nieźle czułam rocka. Gdy z twoim ojcem leżeliśmy na masce wozu, grali nam Black Sabbath.
Lubiłaś Black Sabbath?
Mówiłam, nie taka lama ta mama. O, patrzyliśmy w gwiazdy, a on opowiadał mi o podróżach.
Mamo?
Chcesz ciasta, co?
Ta, zaraz wstanę.
Mówiłeś to kwadrans temu. Lepiej się pośpiesz, bo zjem je bez pomocy.
<laughs> No chyba nie.
Chyba tak?
No chyba nie!
Chyba tak.
Hej, nie włosy!
<laughs> O! Peter! Rozmawialiśmy o rozrzucaniu zabawek.
To nie zabawka, a ruchomy model.
Już prędzej ruchoma mina. Będzie sześć stóp! Strzeż się!
Ale on nawet... Ech, nieważne.
Aż trzynaście lat. No spójrz. Kiedy minęło?
Zaraz wstanę, spokojnie.
Jasne.
O stary, nie mogę się doczekać, aż w nią zagram. Może Andy by ją kupił za kasę z rozwożenia gazet. Kiedyś będzie wart setki dolców. Muszę pobić rekord Janie, bo trochę wstyd. Trzy naturalne zgony z rzędu w ostatniej grze. Świetny ze mnie bard. Niezłe wariactwo, że ta cała rozpierducha zaczęła się od niewielkiego błędu. Muszę wzmocnić trochę palce. Wal te home runy, George, a na bank trafisz do Galerii Sław. Palce wciąż mam zdrętwiałe od oznaczania stron. Wiem, że nie tak powinno się grać, ale dość mam już tego ciągłego umierania. Można by w sumie ściągnąć naklejki i ponaklejać je we właściwe miejsca.
Win, 'cause the urge is strong. Black and white, day and night. The wheel turns round and round. Loser, winner, saint and sinner. You never know what'll come around. A bit of good, a bit of bad. A bit of good, a bit of bad, yeah. A bit of good, a bit of bad. That's what you get with a space trucking nomad.
Ale byłby sztos pojechać takim świetlnym motocyklem. Mm.
Bit of good, a bit of bad, yeah. Love 'em hard and leave 'em bad.
Nie do wiary, że to mam. Maideni dali świetny koncert.
There's a price on my head. They wanna bring me in alive or dead. Wanted man, renegade. I roll the dice 'cause I'm not afraid. In this life filled with fools, sometimes you know you gotta bend the rules.
Peterze Quillu. Peterze Quillu, wstawaj.
O, jasny gwint, Drax. Znowu mi robisz to samo. Weź, skończ.
Strefa zastrzeżona jest blisko.
Ile czasu minęło?
Ponad piętnaście tysięcy trzysta tyknięć.
Bardzo dokładne dane.
Zdrajczyni jest gotowa do misji. Chcę, żebyś stawił się w kokpicie.
Gamora jest po naszej stronie, Drax.
Wychował ją mój wróg. To morderczyni i zdrajczyni. Nie ufam jej.
Więc spróbuj. W końcu jesteśmy drużyną.
Niczego nie obiecuję.
Hm.
E, nie byle złomowisko. Zastrzeżona to największa w znanym kosmosie sterta śmiecia z galaktycznej wojny. Skumajcie, ile tam zalega sprzętu.
Jestem Groot.
Hej, to nielegalne tylko jeśli korpus nas tam przyłapie, a nie sądzę.
Wiesz, Groot słusznie się stresuje.
O, Quill, jesteś! Pogadaj z Grootem, bo martwi się odsiadką. <laughs>
Jestem Groot.
Ja nie mierzę sił na zamiary, bo tak w ogóle to mało mierzę.
<laughs> Odsiadka? Za co?
A.
Nasz statek przypadkiem się omsknął w strefę zastrzeżoną.
Ups, nawaliła nam nawigacja.
Ups.
Jak można przypadkiem przebyć pole siłowe Korpusu Nowa?
Rocket, spoko bajery!
Mówię im tupacze, ich hałas tak się kojarzy. Jeżeli damy radę i dotrzemy na koordynaty bez dziur, wystarczy je rozstawić, a wtedy maleństwa szybko ściągną nam potworka. <laughs>
Dobra, już nie przeszkadzam. Złapiemy potwora łatwiej niż się zdawało.
A im szybciej złapiemy, tym szybciej zarobimy. Hej, Groot, miałeś wjechać na jakąś dziuplę na urdze.
Jestem Groot.
Ale jak to jej nie odpowiedziałeś? Zauważ ty, Flurwiu, że jesteśmy spłukani.
Jestem Groot.
Co? Czekaj. To co za dziuplę ona miała na myśli?
Jestem Groot.
<laughs> Ta, może już lepsze spłukanie.
Rocket! Oddałeś te układy do kowania, co je wtedy brałeś z koordynacyjnej?
Tak zrobię, jak je zrekonfiguruję.
Żebyś nam ich gdzieś nie opchnął.
Abym zarobił, chyba w pysk. To taka tanizna, że nie spięły dwóch magnetyzowanych złącz.
Hmm, ta chwila ciszy przypomniała mi legendarne oblężenie Seknarfu siedem.
O nie.
Niesie wieść, iż jejmość Hellbender dziesięć księżyców mknęła bez tchu wśród gwiazd na grzbiecie rogatej bestii, a gdy przybyła...
Gdy przybyła, zrobiła wydech i ten podmuch wywiał Chitauri.
Takoż to było. Jestem Groot.
Gdyby kumał, że to się nie trzyma kupy, to by nie opowiadał.
Idźże z Morgatem!
E, gdzie mnie z Morgatem?
Jestem Groot.
Morgat to coś uprzejmego? Ech, katatiańskie zwyczaje przerastają mój łeb. <laughs> Tak! Pamiętacie tamtego gościa od dealu z nadajnikami? Bo jeszcze potem <laughs> nachyla się do mnie i pyta, no, to po co ci są te cosie?
Jestem Groot.
Ta, już wam zaraz szpachluję statek na dyskotekę.
Proszę, zaniechaj kreacji tej teki dysku.
Ta, ta, dobrze wiemy, jaki z ciebie jest tancerz.
Jestem Groot.
A co mu miałem powiedzieć? Oj, no wiesz, to żeby poskładać przynęty ultrasoniczne i schwytać z ekipą spod celi tajemniczego stwora w skrajnie zakazanym kącie kwadrantu. A znajdzie się może zniżka?
Quillu, zbliża się czas rozmowy o mej oficjalnej odznace drużyny.
Drax! <laughs> Co do Gamory.
To konieczne teraz? Szykuję swe ciało do bitwy.
A, <laughs> ale wiesz, że my potwora mamy schwytać, tak? Nie, że zabić.
Rzecz jasna, lecz podejrzewam, że nie ulegnie bez walki.
Luzuj muskułę, Lady Hellbender nie kupi zbyt obitego towaru.
Z całych sił będę dążył do utrzymania integralności bestii.
No! I jak, Drax? Cieszysz się na spotkanie z chętną na potwora?
Zaiste, Lady Hellbender to wojowniczka.
W porządku, stary?
Jestem Groot.
Wiesz, że cię nie rozumiem, Groot. Ale założę, że powiedziałeś właśnie coś bardzo miłego i przemyślanego.
Jestem Groot.
Co powiedziało drzewo?
Nie wiem. Groot serio musi zapanować nad tą dżunglą.
Gamora?
Tu, na górze!
Hej, to moje miejsce.
O, było wysiadywać?
Ale ja strategizowałem.
Ach,
Wlecieć do strefy to jedno, złapać to monstrum to drugie.
racja.
Przegapiłem coś?
W sumie nic, prócz podejrzliwych zerknięć Draxa. Jak już skończyłeś strategizowanie, to nie krępuj się i zasiądź, zaraz lecimy.
Ha! No patrzcie tylko!
Po wkroczeniu w to pole nie będzie już odwrotu.
Twoje szemrane kody rozpracują tę ich sieć, no nie?
Ba, jak tylko się je wrzuci w konsolę.
No, to jedziemy! Rocket, Groot, Drax, do mnie! Wchodzimy!
Mamy jeszcze kilka tyków przed intermisją.
Następną?
Nowa resetuje sieć ochronną co jeden obrót. Musimy wejść i wyjść, póki nasz kod działa albo utkniemy.
Jeśli poczekamy na reset, będziemy mieli na to cały obrót. Wow.
O, a czemu sieć nadal działa? Mieliśmy wchodzić.
Kontakty zabójczyni są, jak widać, równie godne zaufania, co ona sama.
Prawie się spłukaliśmy, żeby dostać te kody. Nie mów mi, że są złe!
Wyluzuj, zostało kilka tyków przed następną intermisją.
Sieć jest już po resecie. Wbij sekwencję, Peter. zero cztery pięć jeden.
Tyle? Szyfr na cztery?
Podejrzane. Ta prostota zabezpieczeń nie licuje z korpusem Nowa.
Nie jest tak prosto. Ten kod działa tylko dziś dla tego statku.
A, kumam. Gamorowe szyfry to bardziej takie szyfroklucze stworzone, by integrować koordynaty temporalne z kodem seryjnym naszego statku w lokalnym generatorze liczb.
Gotowe!
I do środka.
Niesamowite.
Nie miałem pojęcia, że po wojnie zostało aż tyle szpeju.
Chitauri nie przesadzali ze wstrzemięźliwością, zwłaszcza z Thanosem na czele.
To już chyba wszystko niegroźne. No bo Nowa mieli dwanaście lat na uprzątnięcie przydużych bomb, nie?
Za to cię lubię, Quill. Tyś taka lelija. O, mam tyle cudownych i koszmarnych pomysłów na ten sprzęt.
Skup się, Gryzoniu. Nie przybyliśmy tutaj na szabę.
Bo co? Systemom bojowym Milano przyda się przeróbka. No i to dobry grosz.
Dla seknarfskiej królowej monstrów nasza bestia jest cenniejsza od pokątnie zdobytego złomu.
Wow!
O, zdradliwa miejscówka.
Potwora brak, ale walec przed nami wygląda jak statek kopalnia, o który chodziło kumplowi Petera.
Kumplowi.
Ech, tymczasowemu. I prędko zobaczycie potwora, jak rozstawimy roketowe wabiki.
No, flurwa! Groot i Quill w gotowości. Rusza banda Rocketa.
Wciąż nie pojmuję, czemu mam tkwić z zabójczynią na pokładzie.
O, no bo jesteś częścią zielonej bandy.
Przypisałeś mnie tam przed nadaniem tej nazwy. I nie jestem zielony. To morski.
Morski? Co? Jak chcemy wmanewrować stwora w to kosmowiertło, stawiamy tupacze po dwóch stronach. Dwie strony, dwie bandy.
I dwa kilosy lotu luzem. Nie usiądziemy tu statkiem, musicie skakać.
Teraz my. Dawaj, Groot.
Spokojnie! Stawiamy tupacze i spotkamy się po środku. Potem złapiemy bestię. Razem!
W porządku.
Tupacz jeden siedzi.
Spotkanie w punkcie X.
Gamoro, opiekuj się moją małą.
To statek, Peter, nie dziecko.
O, o, da kto wiarę?
Jestem Groot.
Co? Różowy glut? To ichnia nanożywica. Tak, aby ten cały Majdan wojny im nie odleciał.